Witam w Original War. Kontynuujemy kampanię rosyjską po stronie Przymierza. Pamiętam, że sabotowaliśmy tutaj ruskich za pomocą naszych artefaktów i zaraz mi się powinno odnowić użycie zniszczenia tutaj. Rozwalę im ostatnią elektrownię i to już będzie z grubsza z głowy. No i też tutaj rąbaliśmy Arabów, nie? Też pamiętam, że rąbaliśmy Arabów. Lab to ja chciałem zostawić, a zaraz, to czy ja nie chciałem jakiegoś tutaj inżyniera przyprowadzić przypadkiem?
Nie ma sprawy, towarzyszu. Ruszać się! Tak? Co teraz?
Zaraz, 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 tutaj są wszyscy? No tak, chciałem inżyniera, tylko kogo dać na inżyniera?
Tak?
Gosudarowa?
Tak?
Hmm.
Tak?
A może Pietrowową?
Już, towarzysz.
Znaczy tą, to jest, tak, to była Kapicowa, nie Pietrowa.
Da się zrobić.
Dobra, no to idź na inżyniera, oni tutaj muszą być i używać artefaktów cały czas, nie? Na razie to czekam po prostu, aż mi się... E, aż mi się odnowi użycie artefaktu. Chyba już...
O czym myślisz?
O właśnie, już niedługo. Dobra. No i coś tam pewnie opracowują, ale zaraz im powinno zdechnąć wszystko. O właśnie. Już nie mają zasilania zupełnie, ich baza jest odcięta. Zostali załatwieni z grubsza.
Tak?
Tak, więc tutaj chcę
Oczywiście,
Da się zrobić.
inżyniera wziąć. Ten inżynier mi tutaj... Yy, zaraz, czy ja mam tutaj cywilną rozbudowę? Nie mam cywilnej rozbudowy. Ale z drugiej strony, nie?
O czym myślisz?
No to wydaje mi się, że już nie ma potrzeby zajmować się tymi artefaktami. No bo oni i tak już tutaj nie mają elektrowni żadnych, nie?
Tak?
A to w sumie to zostanie jak tak.
Da się zrobić.
To może tych wezmę tutaj, zgarnę, co? Tylko przerobię was tutaj dwójkę na...
Już, towarzysz.
No, przerobię was na inżynierów. I teraz tak. To jest alaskitowa, to jest dla rakiet, to jest dla lasera. No to weź mi to rozbierz, co?
Z pewnością, towarzysz.
Na cywilniaka zrobimy. Zrobimy amerykańskie pojazdy cywilne, które tutaj yy, zrobię nowe, jednak potrzebuję buldożera, żeby tam dostarczyć artefakt, no nie?
Tak? Robi się.
No, artefakt, żeby tutaj dostarczyć, yy, ten arabski. Bo tym razem spróbujemy go przebadać, nie? No dobra, cywilne ulepszenie, bo masz gąsienicę?
Chciałbym mieć coś do roboty.
Ta, ma gąsienicę, dobra.
Tak? Z pewnością, towarzysz.
Okej, to ty na razie tam nie ulepszaj, tylko kurczę, po prostu mi to...
Już, towarzysz.
A, okej, mam dźwig.
Tak?
I teraz co robimy? E, kom buldożer, zróbmy ciężki pojazd gąsienicowy, zdalne sterowanie na Alaski.
Tak? Oczywiście, towarzysz.
A piernicze, tu się pojawiają duże grupy, co? Tych <laughs> cztery paki. Dobra. O. Dobra, zróbmy jednak ten buldożer. Bo tu mam ręczny, ale nie chcę ręcznego. Komputer niech się tym zajmie. Zrobię jeszcze jedno transport komputerowy z tym, z, na, silnikiem na Alaskit, nie? Komputery tu pojadą.
I ogarniemy, nie?
O czym myślisz?
No dobra, no to ty jedź po tę skrzynię, a wy róbcie ten pojazd.
O czym myślisz?
Bo Ruscy już ataków nie będą robić, bo nie mają jak. <laughs> Nie mają, nie mają zasilania w ich bazie. Na szczęście geniusze nie pomyślą. Na szczęście, żeby zrobić, kurczę blade, ten y, nowy, nie? Chociaż tyle.
Zrobiłam.
Dobra. Kurczę blade miał być na komputer, a nie zdalny, no.
O czym myślisz?
Ej, tam. Dobra.
Oczywiście, towarzysz.
Zbudowa cywilna. Rakiety też. A bo...
Gotów?
Dobra, rozbierz też y, rakiety.
Tak?
Nie to chciałem zrobić. A.
Z pewnością, towarzysz.
Tak? Tak jest, sir.
No, rozbierz mi rakiety. Tutaj nie potrzebujemy bojowych pojazdów na razie. A ty jedź po skrzynię, bo tam pewnie trochę weźmiemy ze sobą.
Towarzysz.
Wy tu macie czekać po prostu grzecznie na
Tak?
O czym myślisz?
instrukcję.
Tak?
Dobra, weź mi tu cyknij komputery.
Niedługo powstanie.
A ty mu pomóż, nie? No, rozwinąć niby te komputery, ale dobra. No to, to ulepszenie się dłużej robi zdecydowanie. Skrzyń to, to jest brud na tej mapie, <laughs> po prostu ogrom. Żeby ruski mi wziął? Przyspieszę na chwilę, dobra, żeby szybciej zbudowali, bo widzę to ulepszenie się... Tak, kurczę, podpierdzielił mi skrzynię. Pewnie jak nie patrzyłem. Dobra, zrobili. Okej.
O czym myślisz?
No to teraz yy, nie zdalne, tylko komputerowe, proszę. O.
O czym myślisz?
O, proszę mi to wykonać, nie?
O czym myślisz?
Bo na bazę tutaj to my pójdziemy z rakietami normalnie i ze snajperkami, nie? To tak jak, w, tak jak tu praktycznie, bez różnicy. I tak nie mają zasilania. <laughs> No.
Gotów?
Te skrzynie mogą się przydać.
Mhm. Dawać ten buldożer, no, come on. I jeszcze takie dwa transport... A może nawet trzy transportery zrobię. Weźmiemy trochę skrzyń na wszelki wypadek i weźmiemy i w jednym artefakt wsadzimy. Z jakimś alaskitem może nawet, czemu nie?
Zrobione, sir.
Dobra, to mamy buldożer. Buldożer już tam jedzie. Teraz tak, średni pojazd gąsienicowy i komora transportowa i też komputer. Dobra, no to dajesz.
O czym myślisz?
Robisz. Sprawnie robią, dobrze jest. Tu się zaraz pojawi paczka. Ha. Am cię, robaczku, jeszcze tutaj, dawaj. O, wy na razie się tu macie nudzić i czekać po prostu na resztę.
Towarzysz.
Ruscy nie mają zasilania, więc...
Udała mi się.
Jeszcze jeden. Weź skrzynię. Tutaj też są niby jakieś, ale dobra. No, buldożer już jedzie.
O czym myślisz?
Też możesz tu podjechać.
Jest coś do roboty?
Zaraz będzie Gniewko. Panie Gniewko, zaraz będzie. No, buldożer... Kurczę, blade, nie musiałem buldożera używać. Ja myślałem, że tu pojazdy nie mogą przejechać, nie? A tutaj <laughs> wyszło, że przejadą bez problemu.
O czym myślisz?
Dobra, jeszcze jednego. Ty też bierzesz skrzynię. Dajesz tu. No, a ja żem myślał, że tu muszę zrobić właśnie tego. Yy, że ja tu potrzebuję buldożer, żeby tu przejechać, a tu widzę, że dał radę bez problemu. No dobra, okej. A mam buldożer w każdym razie, o. Git, dobra.
Z pewnością, towarzysz.
Teraz na inżynierów was, was przerobię, tylko jeszcze weźmy tu, właściwie to może jeszcze zróbmy jakiś zwiat, tak tylko żeby się upewnić, że nic nie robią Ruscy.
Tak? Oczywiście, towarzysz. Gotów?
Dobra, zgarnij arabski. No, wysiadasz.
Oczywiście, towarzysz.
Dajesz tu wizję. Nie wiem, czy musi być naukowcem, żeby używać artefaktu. Zobaczymy. No dobra, no chodzą z, od labu do labu i nic nie robią, tak? Bo nie mogą, dobra. Sporty, surowcy. Bierz syberyt, nie?
Gotów?
O, pięknie, dobra.
Udała mi się.
Jedziecie tam.
Tak?
Wy z buta. Poćwiczycie sobie nogi, pochodzicie trochę, nie? Mogę nawet przyspieszyć ciutek, bo co to przeszkadza, nie? Go! Go! Dawać.
Spróbujemy, nie? Nie udało nam się w kampanii amerykańskiej, to spróbujemy w tej, zbadać ten arabski artefakt. Mam nadzieję, że przejmiemy lab, czy to... W sumie, kurczę, nie pamiętam, czy trzeba go tu postawić gdzieś bliżej. Dobra, myślę, że się uda jakoś, no spróbujemy. Ok, mamy surowce, w razie czego potrzebuję tylko tych gostków tutaj, żeby zajęli ten lab, chociaż wydaje mi się, że chyba już chodzi o co innego. Teraz wydaje mi się, że tak, że tak po głowie mi chodzi, co trzeba zrobić prawidłowo, nie? Żeby zbadać ten artefakt arabski, ale jeszcze nie mam pewności. Upewnimy się. Sprawdzimy, czy, czy to rzeczywiście dobrze kombinuję.
Oczywiście, towarzysz. Oczywiście, towarzysz.
Dawać, dawać. A potem co? A potem, dobra, proszę się nie gorączkować po zakończeniu tej misji. Myślę, że zrobimy sobie drobną przerwę, przynajmniej ja bym chciał od Original War'a. Nie wiem, tydzień, dwa, coś takiego i później zaczniemy robić Sons of Siberia. Tak, Sosa. Była sugestia, żeby zacząć od kampanii arabskiej, czyli tej, którą tam, którą tam zrobili, nie? Właśnie ci moderzy. Może tak zrobimy, że może zaczniemy od arabskiej, a później dopiero będzie amerykańska. I może w końcu kiedyś ruską też zrobią. <laughs> Zobaczymy. Dobra, no to co? Zapisuję tutaj na trójeczce może. No i idziemy rąbać tą bazę dalej.
Tak?
Jest tu kto w ogóle jeszcze w tej bazie? Bo tak pusto, nie?
Cała przyjemność po mojej stronie.
O, są, zobaczcie, jeszcze tutaj są.
Tak?
Ale myślę, że tutaj to już jest... Yy, prawie nikogo nie będzie, nie? W tej bazie.
Polepszyły się moje umiejętności walki.
Czuję się już lepiej.
Składałem.
Tak? Nie ma sprawy, towarzysze.
Chociaż nie, moździerze mógłbym mieć. Siedzi ktoś w składzie? Nie.
Pilnujcie mego tyłka.
Gotów?
O, żeż ty.
Do cholery jest? Wygląda jak czapa.
Musimy tu zbudować bazę, towarzyszu. Badania tego artefaktu mogą się okazać kluczowe w dalszym rozwoju ludzkości.
No dobra, no to tak, nie strzelać, nie strzelać, nie strzelać, nie strzelać. Yy, przejmujecie wszystko, nie?
Oczywiście, towarzysz.
A, jeszcze tu są naukowcy w sumie ich. No dobra. Tylko najpierw zniszczmy te pojazdy, co?
Ku chwale ojczyzny.
Tak, bo im przeszkadzają.
Tak, towarzyszu?
Swój obowiązek, towarzyszu.
Gotów?
Oczywiście, towarzyszu.
Gotów?
Tak?
Skończone, towarzysz. Gotów? Oczywiście, towarzysz.
Tak.
Jeszcze coś dla mnie?
O, ja, ale skrzyń. Dobra.
Walka to nie ma ja.
Oczywiście, towarzysz.
Jak nowy.
Co oni tu robili?
Bra.
Gotów?
Skrzynie.
A tu ile?
Dobra, nie wiem dlaczego tyle się spawnuje.
Co oni tu robili?
Tak?
Gotów?
<laughs> Ale dużo.
Tak?
Okej. To tutaj mamy...
Товарищ.
Tak?
Kurczę, już było pięćset skrzyń w sumie. Dobra. Dawaj.
Co oni tu robili?
To może na moździerze się przerobić, co?
Tak?
W sumie.
Gotów?
I teraz tak.
Zauważyłem Alaskit.
Aż tam też jest Alaskit?
Tak. Robicie.
Ja pierniczę. Dobra. Wiecie co, zróbmy sobie kopalnię, bo
Окей,
Niedługo powstanie.
czemu nie?
Co teraz?
I tak, e, tu wyładuję wszystko, co trzeba.
Tak? Окей, товарищу.
Mam dwie teorie odnośnie opracowania tego artefaktu. Zobaczymy, czy, która się sprawdzi.
Jeszcze coś dla mnie?
Gotów?
Gotów?
Najpierw jedna, potem druga, zobaczymy.
Zrobię to.
Робисе.
Oczywiście,
Skończone,
Co
towarzyszu.
товарищ.
teraz? Tak?
Tylko jeszcze chciałbym tak, na wszelki wypadek zrobić tutaj barak amerykański również.
Niedługo powstanie.
Tak?
Masz coś dla mnie?
Tak?
I barak rosyjski.
Z pewnością, товарищ.
Barack. Barack Obama? No. No właśnie.
Tak.
Masz coś dla mnie?
No to dobra, przetestujmy tą teorię. Najpierw tutaj wysadzam po prostu artefakt. Ziup. Mogę? Nie.
Skończyłem.
No to mam inną teorię jeszcze, wiecie. Ta druga teoria polega na tym, że muszę tu pójść
Masz coś dla mnie?
Oczywiście, towarzyszu.
i tutaj podstawić ten artefakt. Zobaczymy.
Zbudowane.
Tylko tak wiecie, muszę jakoś tak...
Masz coś dla mnie?
Gotów na więcej, sir.
Masz coś dla mnie?
O, jest! Tak, rzeczywiście.
Nie ma sprawy, towarzyszu.
Tutaj trzeba było, widzicie? E.
Tak?
Tak.
Tak?
Tak?
Zobaczmy tylko, czy mogę y, moździerze użyć, co?
Tak.
Na moździerze! Jak to mówiły krasnoludy z tego, z Warcrafta. Ale chyba nie mogę, nie? Tylko na żołnierze, a nie moździerze. No to trudno. Badać artefakt, kurde, come on. Będzie teleportacja, nie?
Co teraz?
Masz coś dla mnie?
Chyba. No to taką grupą pójdziemy, tylko jeszcze tutaj muszę...
Masz coś dla mnie?
Nie wiem, Petrosjana mogę
О чем myślisz?
Masz coś dla mnie?
Czego chcesz?
przerobić.
Tak?
О чем myślisz?
Kirlienkowo i Petrosjana na snajperów. <laughs> Może ich przerobię, czemu nie? Będzie dwóch medyków, tylko nie potrzeba więcej. Ale najpierw niech zbadają mi artefakt.
Czego chcesz?
I trochę to trwa, widzę, więc może przyspieszymy o jeden stopień chociaż.
Czego chcesz?
Nie pozwól im na opracowanie bomby. Spoko, oni nie mają zasilania. Tak ładnie sobie ustawimy. O, proszę, bardzo pięknie. Jeszcze stopień wyżej, dawać.
Tak?
Tak?
O, give me. To sporo alaskitu. W ogóle dwie, dwie, dwa złoża mieli. Wiedziesz tu? O nie. To już nie ma.
Masz coś dla mnie?
O czym myślisz?
No, zaraz będzie opracowany. Ten artefakt obcych. Zobaczymy. Może go użyjemy. Kto wie. Dawaj.
To nie było trudne.
Towarzyszu, wiem już, do czego służy ten budynek i jak go wykorzystać.
Słucham.
To masowy teleport. W przeciwieństwie do naszych, ten może przenosić dowolną ilość ludzi lub pojazdów.
Znakomicie, towarzyszu. Jak się jego uruchamia?
Umieśćcie rzeczy do przeniesienia w pobliżu budynku i dajcie nam znać. My zajmiemy się resztą.
Więc możemy swobodnie przemieszczać nasze oddziały podczas walki?
Niestety, teleport ma ogromne zapotrzebowanie na Alaskit i po każdym użyciu trzeba go przeładowywać nawet kilka dni. Myślę, że w trakcie bitwy można go użyć tylko raz.
Mimo to jest niesamowity.
Dzięki takiemu urządzeniu możemy wygrać tę wojnę.
Dobra, ja sobie tylko go użyję tak, że tak powiem,
Już, towarzysz. O czym myślisz?
Czego chcesz?
Masz coś dla mnie?
dwóch snajperów jeszcze dodatkowych, tak dla jajec, no bo ja nie będę się teleportował w środek ruskiej bazy, ja ich wyrąbię od
Nie ma sprawy, towarzyszu.
Da się zrobić.
południa po prostu. No, tylko powiedzmy, że tak, żeby użyć, o, no to go użyjemy, zobaczymy.
Czego chcesz?
Dawać kolejnych <laughs> snajperów, Petrosjan snajper, Pietrowowa snajperzy.
Tak?
<laughs> Nice.
Robiłam.
Tak?
Już po всем.
Dobra, wiecie co, a może tu przez rzekę się teleportuję gdzieś tutaj. W sumie te wieżyczki to nie działają chyba i tak, nie?
Co teraz, towarzyszu?
A, bo nie, da, dawaj tu, tutaj tuż obok. Tak go przetestujmy, nie?
Oczywiście, towarzyszu. To nie problem, towarzyszu.
Come on. Nice, dobra, no to użyłem go.
Zrobię to. Czego chcesz?
Okej, użyliśmy artefaktu. Bo i tak jego zastosowanie bojowe to by było, wiecie...
Robi się.
Tak, tak jest, sir.
No nie ma po co.
Oczywiście, towarzysz.
No. Bezpiecznie jest po prostu wyrąbać tą bazę od południa.
Robi się. Już, towarzysz.
Nie ma, nie ma co się pierniczyć w jakieś teleporty w sam środek, żeby, nie wiem, wyskoczyli wszyscy z koszar i żeby mnie zaczęli załatwiać, nie?
Da się zrobić.
Tak, towarzyszu?
Można, po, można, jest taka strategia, można zrobić dużo pojazdów.
Oczywiście, towarzyszu.
O, małpkę bym przejął.
Oczywiście, towarzyszu.
Można zrobić dużo pojazdów yy, sterowanych komputerowo, jakichś takich
Jeszcze coś, towarzysz?
Tak?
mocnych i wtedy się wrąbać im w środek bazy. No to jest dość skuteczna metoda.
Już, towarzysz.
Ale tutaj u nas to, to co? Idziemy normalnie. Tylko niech dojdą wyrzutnie rakiet i zaczniemy tutaj robić siekę, nie?
Gotów? Udało mi się. Skończone, towarzysz. Ku chwale ojczyzny!
Powoli. Zaraz zaczniemy.
Gotów?
Ku chwale ojczyzny! Okej, towarzysz.
Dawać, dawać, no. Cała baza jest do zniszczenia, kurczę blade. Niezła tak w ogóle, nie? Tutaj na tych wzgórzach tak się okopali, mieli dobre te... Dobre fortyfikacje sobie tutaj znieśli. Ale to nic im nie da zupełnie.
Zrobiłam.
Iду!
Spełnię swój obowiązek, towarzysz.
Tak?
Tak?
No, spoko.
Gotów na więcej.
Jeszcze coś dla mnie?
Widzieli ten strzał?
Gotów? Gincie, sukinsyny.
Trafiłam jego.
Oj, nawet nieźle ulepszone
To wojna!
Nie ma sprawy, towarzyszu.
te budynki.
Tak? Trafiłam jego.
Zrobione, sir. Tak, tak jest.
Przejmijmy małpkę sobie, czemu nie?
Widzieli wy ten strzał?
Postrzał w głowę.
To wojna!
Tak?
Come on.
Tak?
Chcę małpkę.
Zabić ich!
Turgach. Chodź tu, Turgach.
Gotów na więcej, sir.
Ach!
O, super.
Tak?
Mamy Turgacha. Nie wiem po co teraz, ale, ale mamy.
Brać go!
Wygląda niebezpiecznie.
Z radością.
Poskładałem go.
Готов?
Brać go!
Tak?
Стреляйте до них!
Z radością.
Gotów na więcej,
Brać go!
No i to już widzicie, już z grubsza misję mamy wygraną, tak?
sir.
No bo tutaj oni
Brać go!
Nie ma sprawy, towarzyszu.
raczej... Nie sądzę, że mieli dość sił, żeby nas, żeby nas odeprzeć, o tak.
Zabić ich!
Już, zwłaszcza, że mamy takie kombo
Co teraz?
zabójcze, nie? No Gleb ma dyszkę już, super.
Zniszczyć ich!
Pilnujcie mego strzelca!
Zniszczyć ich!
No widzicie, snajperzy, kurcze blade. Nie, to tutaj już
Готов?
Tak?
nie mają szans.
Tak, towarzyszu?
Wchodzimy do środka, do bazy.
Oczywiście, towarzyszu.
Tak? Tak. Okej, towarzysz.
Tak, towarzyszu?
Iду!
Cała przyjemność po mojej stronie.
Oczywiście, towarzysz.
Teraz Peter Roth będzie wszędzie widział Syberyt, tak?
Nie ma sprawy,
towarzysz.
Gotów?
Spokojnie.
O,
Widzę wroga, towarzysz.
ale inżynierów.
Pewnie.
Brać go.
Okej, mają pojazdy jeszcze, co?
Go.
Też żaden problem.
Tak,
Ku chwale ojczyzny.
Rakietka i po sprawie, nie?
Wróg w polu widzenia.
Czas zabijania.
Gotów?
Co teraz?
Walczmy! Oczywiście, towarzysz. Oczywiście, towarzysz.
Poskładałem go. Poskładałem go. Poskładałem go.
Zabij ich.
Uuu, rip.
Tak.
Rest in pepperoni, kurde.
Zrobiłam.
Gotów?
Gotów?
Zabij ich.
Walczmy!
Skończone, towarzysz.
Uuu, normalnie mówię, rest in pepperoni, jak nic.
Tak!
Trafiłam jego. Brać go.
Walczmy!
Uuu, rip.
Gotów?
Gincie!
Trafiłam jego.
Czas zabijania!
Brać go.
No teraz tak sobie rąbiemy tą ich bazę, nie?
Czas zabijania!
W sumie też dziwne, że tu Płatonowa nie ma, nie? Tak fabularnie.
Walczmy!
Bądź zabity.
Wydawałoby się, że tu będzie Płatonów.
Ku chwale ojczyzny.
Czas zabijania!
No i dobra.
Tak?
Czasem trzeba zabijać.
Jestem!
To wojna.
Cholera.
Tak!
Brać go. Strzelajcie do nich.
No, teraz już tylko taka, wiecie.
Tak!
Zabij ich.
Walczmy!
Gotów?
To wojna. Ropa.
Bądź zabity.
O, to więcej ropy. Dwa złoża aż mieli. Uuu, nice.
Co teraz?
Robi się. Robi się.
Tak jest, towarzyszu.
Zauważyłem Alaski.
Czas zabijania!
Tak?
Zabij ich.
O, te wyrzutnie rakiet są zabójcze po prostu.
To wojna.
Zrobiłam.
Uciekinier jeden, no.
Zrobię to.
Robi się.
To wojna.
Tutaj ma, mają wyrzutnie rakiet.
Zabij ich.
Dalekiego zasięgu.
Zabij ich.
Gotów na następne zadanie.
Oczywiście, towarzysz.
Brać go. Brać go.
Iду!
No i mają w ogóle dość ludzi, żeby wszystko obstawić.
Cholera.
Brać go!
Gotów?
Postrzał w głowę.
Zauważyłem Alaskit.
Nie ma sprawy,
Brać go!
Nie, snajperzy to jest coś O P po prostu <laughs> tutaj.
Brać go!
Będzie czasowa?
Jest mój.
Spełnię swój obowiązek, towarzyszu.
Co, jest odporny, czy co?
Spełnię swój obowiązek, towarzyszu.
Cholera.
Tak?
Widzieli ten strzał?
Jest mój.
Tak! Walczmy!
Widzieli ten strzał? Ich!
No.
Postrzał w głowę.
Nie ma sprawy,
O, tutaj jeszcze czołg mieli jeden.
Tak? Świecimy się.
Gotów na więcej.
Składałem go.
Gotów na więcej.
Tak?
Zrobione.
Okej, towarzyszu. Brać go!
I co, pewnie teraz jakby skład zniszczył, to już będzie się poddadzą, nie? Raczej.
Chwale ojczyzny!
Burlak, ja говорю w imieniu всех sowieckich żołnierzy. Nie popieramy waszej sprawy, ale mamy już dość rozlewu krwi. Poddajemy się. Wojna skończona.
Koniec.
Więc to już koniec. Spoczywaj w pokoju, Siewi.
Radziecka nauka znowu górą.
Burlak, это ваша zasługa.
Niewiarygodno! Wygraliśmy! Ura!
Mamy teraz Alaskitu skolka dusza zapragnie.
Pokonaliśmy Jankesów! Pokonaliśmy komuchów! Jesteśmy panami Pliocenu!
Byliście świetni, Burlak. Jesteście bohaterem. Prawdziwy z was syn matki Rosji.
Cóż, mogło być gorzej.
Nareszcie pokój. Gratuluję, Burlak.
Praca z tobą to prawdziwy zaszczyt, Burlak. Jesteś świetnym dowódcą.
O, i teraz mamy zgłębiono wszystkie tajniki artefaktów, no. Dobra, no nie było tak źle, nie? Koniec kampanii. Jeszcze sobie obejrzmy pewnie jakąś cutscenkę na koniec tutaj, zobaczmy.
Biuletyn Przymierza, wersja rosyjska. Pokaż mi swój samochód, a powiem ci, kim jesteś. Dzięki naszemu produktowi dobra kondycja samochodu jeszcze lepiej przekłada się na dobre samopoczucie właściciela. Pamiętaj, druh Borygo, prawdziwe dwa w jednym.
Przyjaciele, wojna skończona. W ciągu ostatnich kilku miesięcy zaszło w naszym życiu wiele poważnych zmian, do których musieliśmy się dostosować. Ufam, że wybraliśmy właściwą drogę. Koniec wojny oznacza zawsze początek nowej ery i niech będzie to era rozkwitu. Przed nami nowe wyzwania. Kontynuacja badań nad Alaskitem, lepsze poznanie artefaktów, wyjaśnienie tajemniczego pochodzenia obcej rasy, której ślady znaleźliśmy. Ale przede wszystkim naszym zadaniem jest zapisanie kolejnego, lepszego rozdziału w historii stosunków międzyludzkich.
I właśnie w tej dziedzinie najbardziej liczę na waszą pomoc.
Mm, reklama samochodów i, <laughs> i zakończenie, tak? No dobra, więc proszę Państwa, Panie i Panowie, oficjalnie zakończyliśmy właśnie kampanię Original War, obydwie, amerykańską wcześniej, teraz rosyjską. Mam up-, update'a, nie wgrałem jeszcze, widzę. No, w każdym razie zakończyliśmy obydwie kampanie, również ze stronami Przymierza i wejdziemy do S O S-a, tak, teraz właśnie. W najbliższej przyszłości zaczniemy mod Sons of Siberia. I właśnie myślę, że chyba tak zrobimy, że może spróbuję zacząć od kampanii arabskiej, nie? Bo graliśmy już Amerykanami, graliśmy Rosjanami, więc zanim przejdziemy do, do ulepszonej kampanii amerykańskiej, którą zrobili w tym modzie, to najpierw może sobie przejdziemy tych Arabów, przynajmniej tyle, ile zrobili, bo z tego co wiem chyba nie jest skończona ta kampania, tylko jest w trakcie robienia jeszcze, no ale zrobimy, a później, a później zaczniemy amerykańską od nowa, tylko właśnie zobaczycie, kto tutaj ogląda od amerykańskiej, kto jest od początku, to zobaczy, jakie będą różnice w tym modzie, bo jest, są różnice, nie? I to spore, pamiętam, no myślę, że nawet, że wygląda to lepiej, ale z drugiej strony też misje są trudniejsze wyraźnie, więc no też będzie jakieś takie wyzwanie trochę dla mnie, pewnie będę grał na normalnym, jeżeli nie będę dawał rady, będę nobem, no to zmienię na łatwy, ale, <laughs> ale wcześniej jak grałem solo, to chyba dałem radę na normalu i więc spróbujemy. Tylko to już było trudniej i musiałem, przyznam, że czasami wczytywać, nie? Robiłem sporo save'ów i czasami musiałem loadować jeszcze raz, nie? Bo na przykład jakiś moment zawaliłem. No to już nie będzie spacerek aż taki. No ale zobaczycie właśnie, co to takiego jest. Więc ja na, na razie pewnie zrobię tylko takie trochę, tak, taką trochę przerwę zrobię, żeby tak powiedzmy mieć nowsze spojrzenie, tak trochę, no wiecie, odświeżyć się od Original War'a. Myślę tydzień, dwa, może zobaczymy ile dokładnie jeszcze, może tylko tak celuję bardziej w taką, w taką odległość, nie? No i potem zaczniemy właśnie tego sosika tutaj ogrywać. No. Dobra, więc cóż, będę się teraz z wami żegnał, tak? I widzimy się w następnym odcinku za jakiś czas. Na razie.